Tak teraz wygląda mój magazyn energii do instalacji fotowoltaicznej off-grid. Są to trzy akumulatory firmy Voltbat Truck kwasowo-ołowiowe, połączone ze sobą równolegle, dwieście dwadzieścia pięć amperogodzin plus dwieście dwadzieścia pięć amperogodzin plus sto osiemdziesiąt amperogodzin. Spięte są one do tego inwertera firmy Volt Polska Sinus Pro Ultra. W tym momencie odbywa się ładowanie magazynu ze słońca. Jest charging, znaczek panela i jednocześnie odda-, in-, inwerter oddaje prąd do zasilania mojego warsztatu. Akumulatory są zamontowane na takiej metalowej półeczce. Yy, Do połączenia równoległego akumulatorów użyte są grube kable. O, pomiędzy tym akumulatorem a tym akumulatorem jest to trzydzieści pięć milimetrów kwadrat, pomiędzy tym akumulatorem a tym jest to dwadzieścia pięć milimetrów kwadrat. Kable typu linka miedziane. Inwerter jest podłączony do środkowego akumulatora i na środkowym akumulatorze jest zrobiony podział, yy, wszystkich kabli z połączenia ró-, równoległego i idzie sobie na inwerter. Yy, akumulatory kwasowo-ołowiowe rozruchowe są to akumulatory z samochodu ciężarowego. Te dwa większe na dole są to akumulatory z tira, dlatego są większej pojemności, a ten jeden mniejszy jest z, yy, z samochodu ciężarowego Jelcza, czyli dlatego jest mniejszej pojemności. Yy, te akumulatory nie są nowe, yy, te jakiś czas działały w samochodzie, ten dosyć długo działał w samochodzie, więc one też już nie mają swojej fabrycznej pojemności, yy, ale jeszcze pewnie przez jakiś czas będą działać. Ja w tym momencie zasilam sobie mój warsztat w pełni off-gridowo, czyli w ogóle nie korzystam, yy, z napięcia sieci u mnie w warsztacie, yy, bo wszyscy cały czas czerpę prąd z tych akumulatorów, z tej fotowoltaiki. Yy, także tak to teraz wygląda, wszystko spięte do tego oto inwertera. Także tak wygląda mój magazyn energii do instalacji fotowoltaicznej off-grid.